O, dzień dobry Państwu. Już właśnie mamy połączenie z naszymi kolegami z naszej szkoły, ze szkół Leonarda Piwoni ze Szczecina, którzy w tej chwili znajdują po drugiej stronie oceanu są i uczą się języka angielskiego. Ale łączy nas jedno, bo razem stosujemy iPady. Możecie Państwo pomachać, bo y, widzimy. Czy widzicie, jak ładnie, jak ładnie do Was wszyscy pozdrawiają? W naszej szkole od trzech lat wszyscy uczniowie posiadają iPady. Nauczyciele również w takowe są wyposażeni. Ciekawą sprawą jest fakt, iż ym, każdy nauczyciel, każdy przedmiotowiec wykorzystuje iPada na inny sposób. Inne aplikacje, niemniej jednak po trzech latach stosowania iPada chcę Państwu powiedzieć, że nauczyciele stwierdzają, iż nie zrezygnują z tego nowoczesnego środka edukacyjnego, który nam ułatwia, ułatwia życie i ułatwia naukę. Przede wszystkim uczniowie chętniej pracują, chętniej się
Dzień dobry Państwu serdecznie. Witam Państwa z Florydy, z miejscowości Tampa. Jesteśmy tutaj z grupą uczniów z Gimnazjum i Liceum Leonarda Piwoni na miesięcznym pobycie. I chcieliśmy powiedzieć trochę, jak wygląda nauczanie w Stanach Zjednoczonych, jak tutaj uczniowie inspirują uczniów do tego, żeby się uczyli nauczyciele od uczniów i też jak wrażenia z pobytu, z pierwszego tygodnia pobytu w U S A. I w U S A elektroniczne podręczniki są całkowicie za darmo. To na razie w Polsce nie jest możliwe. Tutaj w stanie Floryda osiemdziesiąt procent uczniów posiada iPady. iPady są zakupywane przez szkoły lub też The Sun Floryda, a rodzice finansują ten zakup, płacąc raty leasingowe. Chciałem też powiedzieć, że Tutaj w klasie, jeżeli nauczyciel wskaże zadanie do wykonania, to wtedy uczeń sam decyduje, z jakiego narzędzia ma korzystać. Czy ma korzystać z iPada, czy ma korzystać z tradycyjnej książki, czy też ma korzystać z tablicy, czy z flipchartu. Tutaj każdy decyduje o tym sam, natomiast uczniowie na lekcji troszeczkę inaczej wygląda to niż w Polsce, dlatego że tutaj każdy uczeń ma indywidualny plan nauczania. Nie ma tutaj czegoś takiego jak zespoły klasowe, tylko każdy uczeń uczy się w zespole przedmiotowym. Ja, mając kontakt z nauczycielami amerykańskimi, stwierdzam, że polska szkoła, mówię tutaj o mojej szkole, też o wielu szkołach w Polsce, jak gimnazjum w Nowym Tomyślu, pana Dariusza Stacheckiego, o szkole amerykańskiej w Warszawie, o szkole we Wrześni, czy o szkole w Witkowie Polskim, to są szkoły, które korzystają z iPadów. My nie odbiegamy niczym od szkół amerykańskich. Widzę tutaj bardzo dużą globalizację nauczania, to znaczy aplikacje, z których korzystamy w Polsce, są takie same tutaj w Stanach Zjednoczonych. Przykłady aplikacji to jest na przykład The Elements, gdzie uczniowie w Polsce i w Stanach Zjednoczonych uczą się w taki sam sposób. Widziałem też, w jaki sposób uczniowie inspirują swoich nauczycieli w Stanach Zjednoczonych. Korzystają z aplikacji Creator, gdzie tworzą własne podręczniki i potem te podręczniki są dawane nauczycielowi. Nauczyciel wykorzystuje te podręczniki na swoich zajęciach i przekazuje te podręczniki dalej innym uczniom. Czyli właściwie on jest takim pośrednikiem wiedzy i ta wiedza jest przekazywana przez uczniów poprzez nauczyciela. Tak jakby role się odwracają tutaj w Stanach Zjednoczonych, ale to samo widzimy też w Polsce, w naszej polskiej szkole, dlatego że uczniowie na przykład w naszej szkole tworzą własne materiały. Ja będąc na lekcjach tutaj zauważyłem, że nie ma takiego kontaktu nauczyciel-uczeń, nie ma rozgraniczenia, kto jest nauczycielem, kto jest uczniem. Muszę powiedzieć, że czasami tylko różnica wieku pokazuje, kto jest nauczycielem, natomiast nauczyciel stara się wycofywać z tego procesu lekcyjnego i więcej na tej lekcji są aktywni uczniowie. Oni jakby inspirują tego nauczyciela do pracy i to oni decydują, z jakich nowoczesnych technologii korzystają. Tutaj na przykład jest tak, że obowiązkowo jedna godzina pracy z komputerem podczas dnia, gdzie uczniowie rozwiązują różnego rodzaju quizy językowe i te quizy językowe są na zaliczenie. One muszą być podpisane, także każdy uczeń ma własne słuchawki, własny komputer i może pracować w swoim tempie, dostosowanym indywidualnie do potrzeb ucznia, także do potrzeb intelektualnych. Każdy uczeń ma własne urządzenie, zabiera je do domu i korzysta z tego urządzenia też w domu i w szkole, czyli nie tworzymy takiej sztucznej rzeczywistości, że w szkole jest inna rzeczywistość, a w domu jest inna rzeczywistość. Ta rzeczywistość się ciąga, czyli uczeń to w szkole może potem przećwiczyć w domu. Jeżeli chodzi o prace domowe, to zauważyłem, że tych prac domowych jest mniej niż w Polsce. Właściwie uczniowie większość rzeczy robią na lekcji, pracują metodą projektu, wykonują bardzo dużo projektów, tylko te projekty troszeczkę się różnią od naszych polskich projektów, od tej pracy projektowej. Tutaj nikt nie boi się wysłać ucznia na zewnątrz, nakręcić film, iMovie i i przedstawić swój projekt na przykład o rozwoju roślin i w jaki sposób będziemy z tym urządzeniem pracowali, bo to jest bardzo ważne. Nie jest sztuką wprowadzenie urządzenia jakiegokolwiek, ale sztuką jest, jak go wprowadzimy i dlaczego go wprowadzimy do edukacji. No i oczywiście w jaki sposób też przeszkolimy nauczycieli. Tutaj w Stanach nauczyciele mają obowiązek raz w miesiącu uczestniczyć w szkoleniach cztery godziny. I też to jest w ramach etatu nauczyciela, także nauczyciel tutaj musi się... Ciekawe jest, co jest całkowicie inne niż w polskiej szkole, nauczyciel dostaje tutaj po pracy i musi pracować godziny te, które ma w etacie, czyli jeżeli my w Polsce my mamy osiemnaście czy dziewiętnaście godzin w etacie, to tutaj nauczyciel ma w etacie, dwadzieścia pięć godzin pracuje w szkole, a resztę musi po lekcjach, sprawdzać pracę. Wszystkie te czynności nauczyciela odbywają się w szkole. Dziękuję bardzo i pozdrawiamy Was z Florydy. Do widzenia.
A teraz, proszę Państwa, dowiedzieliście się Państwo, jak nasi, nasi rówieśnicy, nasi koledzy, pedagodzy pracują z iPadami w Stanach. Są różnice niewątpliwie, jeśli chodzi o organizację czasu pracy. Jak słyszeliśmy, nauczyciele są obowiązkowo doszkalani raz w miesiącu. U nas takiego obowiązku nie ma, aczkolwiek takie, takie możliwości dają nam ośrodki doskonalenia zawodowego. Ale teraz chciałabym, żebyśmy posłuchali na żywo uczniów naszych, naszych uczniów, którzy są uczniami klasy drugiej gimnazjalnej, jak również i trzeciej gimnazjalnej.
I kolejne pytanie do nich kierowane, a zatem jak młodzież potrafi zmieniać rzeczywistość szkoły, w jaki sposób oni nam pomagają, jak oni nas wspierają, czyli krótko mówiąc, jak wspólnie idziemy do sukcesu.
No więc przede wszystkim, e, kiedy uczeń znajdzie jakąś dodatkową aplikację, która może pozwolić ułatwić lekcję w jakiś sposób, to nie ma problemu, żeby zaoferować ją nauczycielowi i nauczyciel jest otwarty na e, ingerencję jakby w lekcję, żeby ta lekcja przebiegała e, sprawniej, ale żeby była również interesująca dla ucznia. No, na, na lekcjach robimy mnóstwo prezentacji, które potem prezentujemy w klasie i w ten sposób również ćwiczymy tak jakby naszą prezentację osobistą. <laughs> No. No.
Mamy tutaj również ucznia Marcel, który znalazł aplikację chemiczną Chemist. Umożliwia ona zrobienie, zrobienie doświadczeń chemicznych na iPadzie i je, je, kiedy ją znalazł, powiedział o tym pani Halinie, która uczy nas chemii, a ona z, z wielką chęcią właściwie zapoznała się tą, z tą aplikacją, a teraz używa jej cała szkoła.
To chciałabym, żeby tutaj nam się Marcel pokazał, bo proszę Państwa, to było dokładnie tak gdzieś w maju. Marcel przyszedł do klasy i pokazał, proszę Panią, jest świetna prezentacja. Ale wiadomo, wiele rzeczy jest świetnych. Najpierw, wiadomo, nauczyciel musi sprawdzić, czy to się przyda. I proszę Państwa, już od września wszyscy uczniowie z aplikacją pracują. Jest to aplikacja, może nawet dla tych, co z chemią nie mają do czynienia, jest na tyle atrakcyjna, że my tutaj projektujemy doświadczenie. Co to znaczy projektujemy? Przede wszystkim my, nauczyciele, musimy pilnować o, o realizację podstawy programowej. A to jest bardzo ważny element edukacji, projektowanie doświadczeń. A zatem nawet doświadczenie niebezpieczne możemy zrobić bezpiecznie, ale wirtualnie na ekranie. Czyli y, ta aplikacja rzeczywiście y, wspiera, wspiera nasz, y, nasz, y, nasze działania w, w sensie projektowania doświadczeń. Możemy wirtualnie przelewać, mamy, jak tu widzimy, nam się od razu wyświetla równanie reakcji, mamy cały asortyment, cały asortyment odczynników. To to jest jedna, jedna z aplikacji.
Kolejne, kolejne aplikacje, które, ja może głos dzieciom zabieram, ale proszę Państwa, ja jestem tak przekonana do tego nowego urządzenia, ono tak mnie wspiera na lekcjach chemii, że ja nie muszę uczniom, od uczniów wymagać, że macie nauczyć się symboli pierwiastków. Oni uczą się zwyczajnie sami, stosując gry, gry, gry dydaktyczne, gdzie żeby osiągnąć sukces, trzeba po prostu grać, żeby wygrać, a wiedza przychodzi sama do głowy.
Inną aplikacją, z jakiej korzystamy, jest aplikacja Keynote. Robi się w niej prezentacje. Może dam tutaj przykład na, na biologii. Zawsze przed sprawdzianem, lekcję przed sprawdzianem, musimy zrobić quiz na piętnaście pytań. No i jakieś tam wstawić obrazki, odpowiedzi. I potem pani to ocenia. Na
Kolejną rzeczą, którą się zajmujemy, to jest właśnie tworzenie książki z doświadczeniami chemicznymi w programie iBooks Author. I polega to na tym, że razem z moimi kolegami nagrywamy na lekcjach doświadczenia chemiczne, a następnie będą one załączone w jedną książkę i no być może, mamy właściwie taką nadzieję, będzie ona możliwa do ściągnięcia z programu iBooks, żeby również inni uczniowie mieli do niej dostęp, bo jest ona bardzo pożyteczna i będzie można się z niej wiele nauczyć. To jest właśnie przykład jednego z doświadczeń reakcji siarki z żelazem. Wielu nauczycieli również robi swoje książki dla nas na lekcje, na przykład pan Daniel, który, wcześniej, który jest w obecnej chwili z uczniami na Florydzie, przygotowuje dla nas na lekcje niemieckiego książki. Mamy tam słówka, filmiki pomocnicze i z, z tego wszystkiego korzystamy na lekcjach.
Ja chciałbym Państwa też bardzo miło tutaj powitać. Ja w, w szkole uczę geografii przedsiębiorczości. Także nie będę tutaj wnikał jakoś tak w szczegóły i pokazywał takie konkretne aplikacje, z których ja na przykład na geografii korzystam, choć do trzeciej klasy gimnazjum jest bardzo fajna aplikacja Geografia Świata, gdzie Polskę i różne kontynenty pod każdym względem można bardzo ładnie trenować. Jest najpierw opcja nauki, później jest opcja testu, także bardzo fajnie to wychodzi. Ale najczęściej korzystam z metody projektowej, także uczniowie tutaj robią wszystko w, albo w Keynocie, albo w, robią własne prezentacje. Bardzo w, tutaj często wchodzą sobie do sieci, wyszukują różne informacje. Również no, tutaj jest same gimnazjum, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość i o liceum, także praktycznie w, nawet bywają takie momenty, że gdy starają, mamy lekcję o kredycie, to uczniowie potrafią W tym samym czasie zadzwonić do banku i spytać się, jaki jest R R S O, czy się opłaca ten kredyt wziąć, czy inny. Także ja tutaj osobiście sam mogę powiedzieć, że w, ja jako młody nauczyciel bardzo często tutaj jak w szkole mamy wymiany z Niemcami, nauczyciele z Niemiec podarowali mi taką kartkę, gdzie napisali mi takie niemieckie przysłowie, że nauczyciele przed południem mają rację, a po południu mają wolne. Ja akurat sądzę, że jeżeli nauczyciel ma iść w tę krainę innowacji, ma być w tym świecie i w tych zabawkach, w których są uczniowie, bo inaczej się nie da, no to w, tutaj niestety często się okazuje i gdy włączamy samokrytykę, że przed południem często nie mamy racji, często pytamy się uczniów o bardzo takie malutkie rzeczy, bo wystarczy naprawdę po iPadzie przejechać ręką jakiś jeden gest i włączyć się na nową aplikację. Także w, zachęcam Państwa, wiem, że to z geografii jest jak najbardziej możliwe, z przedsiębiorczości też. Jutro z Panią Profesor tutaj będziemy pokazywali nasz projekt w Trzęsaczu chemiczno-geograficzno-geologiczny, także jutro przejdziemy do takich konkretów prawdziwych.
Jeszcze chciałem powiedzieć, że może to zabrzmieć trochę absurdalnie, ale iPad uczy nas pracować w grupie. Poprzez różne aplikacje, na przykład jak już moje koleżanki powiedziały o Kinosie, możemy razem wspólnie na zakończenie danego działu z danego przedmiotu wspólnie podsumowywać naszą wiedzę poprzez prezentację. Bardzo nam to pomaga, szczególnie z takich ciężkich przedmiotów, tak, tak jak biologia, chemia. Uczymy się i zapamiętujemy razem i przydaje się to i jest jakby dobre w praktyce. No i też polecam.
A zatem, proszę Państwa, tak kończąc dzisiaj, zapraszam Państwa jutro serdecznie na naszą lekcję, lekcję, którą przeprowadziliśmy w terenie, bo pamiętajmy, że iPad to nie tylko narzędzie, które służy nam w szkole, ale również przydaje się podczas zajęć terenowych. Możliwość fotografowania, filmowania, jak również zabierania ze sobą atrakcyjnego księgozbioru sprawia, że te nasze zajęcia terenowe są, są ciekawsze, są bardziej, bardziej pożyteczne. Możliwość dostępu ciągłego do internetu sprawia, że mamy kontakt zarówno ze światem, jak i z biblioteką niezbędnych materiałów, książek.
Dziękujemy Państwu, dziękujemy młodzieży.